Proszę, nie zamykaj! Głos rozciął ciszę tak gwałtownie, że Alicja prawie upuściła klucz, który już wsadzała do zamka. Drzwi kawiarni zatrzeszczały jak stary okręt, a w progu stanął mężczyzna ociekający wodą. Deszcz lał się z niego jak z pękniętej rynny, tworząc pod stopami kałużę, która zaczęła agresywnie atakować świeżo umytą podłogę. Alicja westchnęła w duchu. Pięknie. Zamiast planowanego powrotu do domu i ciepłej kąpieli, mop. Część druga. Panie, powiedziała mrużąc oczy, tu jest kawiarnia, a nie port dla tonących. Nieznajomy odetchnął głęboko. Potarł dłonią mokre włosy, a na jego twarzy pojawił się grymas ulgi, jakby właśnie wygrał sprint z huraganem. Ja wiem, ale nie zamykaj. Proszę, jedna kawa, ostatnia, naprawdę ważna. Alicja spojrzała na zegarek. 21:01, a przepisy mówiły jasno. Zamknięcie o 20. Przepisy też jasno mówiły, że nie wolno pić w pracy, a czasem jedno i drugie wydawało się równie absurdalne. Jest po czasie, odparła, wyciągając rękę do drzwi. Wiem, że pada, ale... Proszę. Jego głos złagodniał. Był chrypiący, niski, taki, który mógłby reklamować drogie perfumy albo przepraszać za własne błędy w sposób wyjątkowo skuteczny.
Ta historia jest stworzona specjalnie dla kanału Opowieści spod serca. Każde słowo, każdy dźwięk płyną z emocji i prawdziwych doświadczeń. Usiądź wygodnie i pozwól, by ta opowieść dotknęła Twojego serca.
To naprawdę jedyna rzecz, którą dziś mogę jeszcze zrobić dobrze. Coś w jego spojrzeniu sprawiło, że Alicja nie docisnęła drzwi. Nie był pijany, nie był agresywny, nie wyglądał jak ktoś uciekający przed policją. Bardziej jak człowiek, który uciekł przed swoim własnym życiem i zdziwił się, że ono pobiegło za nim szybciej. Dobrze, westchnęła. Ale tylko jedna kawa. Siada pan i nie robi kałuży większej niż aktualnie. Uśmiechnął się blado. Ten uśmiech był jak światło zapalone na chwilę w zgaszonym pokoju. Krótki, ale wystarczająco szczery, by nie odwrócić od niego wzroku. Obiecuję. Alicja cofnęła się, wpuściła go do środka i odruchowo zamknęła parasol stojący przy drzwiach, jakby miał się na niego obrazić za naruszenie domowej ciszy. Mężczyzna usiadł przy oknie, w miejscu, które goście zwykle wybierali, kiedy chcieli pozbierać myśli albo rozpłakać się przy cieście marchewkowym. Być może dlatego, że widok na deszczowe miasto pasował do obu czynności.
Alicja ruszyła za ladę, zapalając jeszcze jedną lampkę. Ciepłe światło rozlało się po wnętrzu, odbijając się w szklanych butelkach syropów. Pachniało wanilią, kawą i nieco skomplikowanym losem. Co podać? Zapytała rzeczowo, choć w środku wciąż gryzło ją, że pracuje po godzinach. Bez dopłaty. Cappuccino, jeśli można. Mężczyzna zsunął mokrą kurtkę, kładąc ją na oparciu krzesła. Wyglądała na droższą niż jej cały miesiąc wypłat. Można, mruknęła, stawiając kubek pod dyszą ekspresu. Para syknęła, mleko zaczęło się pienić, a mężczyzna odsunął się nieco od okna, jakby bał się, że świat zewnętrzny ma ochotę go dopaść przez szybę. Alicja, udając, że zbyt intensywnie skupia się na mlecznej piance, zerknęła na niego. Włosy ciemne, posklejane od deszczu, kilkudniowy zarost, pod oczami cienie, jak po nocach spędzonych na rozmowach z własnym sumieniem. Wyglądał nie jak przypadkowy klient, ale jak ktoś, kto właśnie przyszedł do miejsca, o którym usłyszał w czyimś wspomnieniu. Ostrożnie ustawiła kubek przed nim. Dziękuję, powiedział, patrząc na parujący napój, jak na relikwię. Nawet nie wiesz, jak bardzo. Zaskoczę pana, odparła z lekkim uśmiechem, ale ludzie mówią mi to rzadziej, niż się panu wydaje. On uśmiechnął się z wdzięcznym smutkiem. Mam na imię Nathan. Alicja. Uścisnął kubek dłońmi, jakby chciał ogrzać nimi coś więcej niż tylko palce. Przez chwilę panowała cisza. Taka z gatunku tych, w których każde tyknięcie zegara brzmi jak pytanie. W końcu Nathan wziął pierwszy łyk. Zatrzymał go w ustach, jakby próbował odnaleźć smak dawnych wspomnień. Mogę zapytać, czemu pan tu trafił? Alicja zapytała ostrożnie, ale nie tak ostrożnie, żeby nie było słychać ciekawości. Nathan położył kubek. Bo ktoś kiedyś chciał mnie tu zabrać. Oderwał wzrok od pianki. Ktoś, kogo dziś zabrali do szpitala. Alicja przysiadła na krześle obok, nie pytając o pozwolenie. Instynkt baristki, która dziesiątki razy słyszała takie tony głosu. Mieszanina żalu i niedokończonych rozmów. Przykro mi, powiedziała cicho. Mnie też. Jego głos zadrżał. Miała mi coś powiedzieć. Wczoraj wysłała wiadomość, żebym tu przyszedł. Udawałem, że nie mam czasu. A dziś urwał i wziął ostrożny oddech. Dziś karetka. Alicja poczuła, jak jej serce ściska się nieproszonym współczuciem. To twoja siostra, dokończył, nie patrząc na nią.
Jedyne jasne miejsce, jakie miałem. A ja nie odebrałem telefonu. Tym razem to ona sięgnęła po kartkę z serwetek i dyskretnie podsunęła mu jedną. Czasem ludzie dzwonią nie po to, żebyśmy odebrali, powiedziała łagodnie, ale po to, żebyśmy później wiedzieli, że próbowali być blisko. Nathan drgnął, jakby te słowa coś w nim przełamały. Ona zawsze mówiła, że tu jest najlepsza kawa na złe dni, więc jestem. I mam nadzieję, że jutro, gdy ją zobaczę, będzie mogła poczuć ten zapach. Może jej pomoże. Choć trochę. Alicja kiwnęła lekko głową. Zrobię jutro dla ciebie tę samą. Na wynos. W jego oczach pojawiła się ulga. Niepełna, ale wystarczająca, by na chwilę dać mu oddech. Za oknem deszcz nasilał się, ale wewnątrz kawiarni powietrze było jak ciepły koc rzucony na zmęczone ramiona. Nathan spojrzał jeszcze raz na nią. I dziękuję, że jednak nie zamknęłaś tych drzwi. Alicja podniosła kubek do góry, jakby składała toast. Czasem wystarczy jedna minuta różnicy, żeby coś zaczęło się inaczej. A on, pierwszy raz tego dnia, naprawdę się uśmiechnął. Cicho, ostrożnie. Jak człowiek, który dotknął na chwilę czegoś, czego już dawno nie czuł. Nadziei. Nathan siedział przy oknie już ponad godzinę. Kawa dawno wystygła, pianka opadła, ale on trzymał kubek w dłoniach tak, jakby próbował wyłapać ostatnie ciepło. Nie z napoju, lecz z myśli, które jeszcze się w nim tliły. Na zewnątrz deszcz szarpał szyby z impetem, jakby świat miał coś przeciwko spokojowi tej kawiarni. Alicja powoli wycierała blat, rzucając mu ukradkowe spojrzenia. Miała w sobie ten naturalny instynkt. Wyczuwała ludzi, ich emocje, te niewidoczne pęknięcia na duszy, o których sami nie chcieli mówić. I widziała jedno. Ten mężczyzna przyszedł tu nie po kawę. Przyszedł, bo potrzebował miejsca, gdzie nic na niego nie krzyczało. Mogę coś jeszcze podać? Zapytała, przerywając ciszę. Ciasto marchewkowe polecam, nawet jak dzień jest fatalny. A pan wygląda, jakby miał z deszczem prywatną wojnę. Nathan podniósł głowę, jakby dopiero teraz wrócił do rzeczywistości. Nie, dziękuję. Chyba nie powinienem nic jeść. Nie dzisiaj. Alicja przewróciła w myślach oczami. Klasyk. Mężczyźni w kryzysie zawsze uważali, że jedzenie mogłoby ich urazić emocjonalnie.
To może herbatę? Mięta na uspokojenie. Albo czarna, jeśli chce się pan zmartwić jeszcze bardziej. Rzuciła z lekkim uśmiechem. Nathan wydał z siebie dźwięk, który mógł być cichym rozbawieniem. Dobrze. Mięta. Alicja ruszyła za ladę, włączając czajnik. Para buchnęła i przypomniała jej, jak często to miejsce stawało się skrytką na cudze tajemnice. W ciągu dnia kawiarnia była hałaśliwa, pełna ludzi, którzy udawali, że nie podsłuchują, ale nocą. Nocą wszystko było prostsze. Robiło się miejsce naprawdę. Kiedy postawiła herbatę przed Natanem, spojrzał na nią z wyraźnym zawahaniem. Przepraszam, że tu siedzę tak długo, powiedział. Po prostu nie chcę wracać do domu. Alicja usiadła naprzeciwko, zakładając ręce na drewnianym blacie. Jak ktoś mówi nie chcę wracać do domu, to zwykle znaczy nie chcę wracać do swoich myśli. Trafiłam? Nathan wypuścił powietrze wolno, jakby ta odpowiedź była mu potrzebna bardziej niż jej pytanie. Trafiłaś. Dziś wszystko się posypało. Praca, plany i ona, moja siostra. Jest w szpitalu, mówiłeś, potwierdziła cicho. Tak. Chorowała od miesięcy, a ja zawsze odkładałem wizyty. Zawsze mówiłem jutro, a dziś? Dzisiaj nie mogłem już mieć jutra. Alicja patrzyła na niego bez oceny, tylko z ludzką uważnością. Napisałaś mi, że próbowała zadzwonić, odezwała się. A ty nie odebrałeś. Nathan zacisnął dłonie na kubku. Wiesz, co jest najgorsze? Zapytał cicho. Że to nie była jedna wiadomość. To był cały rok odkładania mojego życia na później. Byłem tak zajęty błahymi rzeczami, że przegapiłem te ważne. A kiedy przyszła jej wiadomość, wiesz, co zrobiłem? Alicja nie odpowiedziała, choć intuicja podpowiadała jej najgorsze. Pomyślałem, odpiszę później. Nathan uśmiechnął się gorzko. Później. Jakby ludzie byli wersjami roboczymi, które można zapisać i wrócić do nich jutro. Zapadła chwila ciężkiej, gęstej ciszy. Deszcz dalej stukał w okna, ale brzmiał już bardziej jak tło niż zagrożenie. Alicja westchnęła. Wiesz, nie jesteś jedyną osobą, która kiedyś odłożyła coś ważnego. Tylko niektórzy po prostu mają szczęście, że ktoś im to potem wybacza. Nathan spojrzał na nią uważnie.
A ty? Odłożyłaś coś? Oczywiście. Oparła podbródek o dłonie. Mam w domu karton z napisem „Zrobię w tym miesiącu”. Od 3 lat leży w szafie. Podejrzewam, że same karteczki w środku już się na mnie obraziły. Nathan parsknął cicho. Pierwszy raz szczerze. To brzmi nawet gorzej niż u mnie. No widzisz, machnęła ręką. Jesteś lepszy niż myślisz. Na moment wszystko złagodniało. Ta kawiarnia, te lampki, jej obecność, mięta w kubku. Wszystko zadziałało jak ciepły plaster na jego wewnętrzne rany. Powiedz coś jeszcze, poprosił nagle. Nie wiem dlaczego, ale twój głos uspokaja. Alicja uniosła brwi. Proszę bardzo. Mogę mówić o czymkolwiek. O pogodzie, o tym, że ktoś zostawił tu dziś napiwek w postaci żetonu do wózka w Lidlu. Albo o tym, że mleko bez laktozy psuje mi pianę i doprowadza mnie do szaleństwa. Nathan roześmiał się cicho, chyba drugi raz w ciągu roku. Naprawdę, dziękuję. Nie wiem nawet za co, ale dziękuję. Alicja skinęła głową, bardziej poważnie niż zwykle. Masz jutro przed sobą ważny dzień i myślę, że twoja siostra chciałaby, żebyś poszedł tam. Nie jak człowiek, który się poddał, tylko jak ktoś, kto wraca. Wraca? Powtórzył, jakby to słowo dopiero nabierało znaczenia. Tak. Bo to nie ucieczka, Natanie. To powrót do kogoś, kto cię kocha. Nathan otworzył usta, by odpowiedzieć, ale wtedy drzwi kawiarni zatrzęsły się gwałtownie pod kolejnym uderzeniem wiatru. Mężczyzna odwrócił wzrok i spojrzał w ciemność na zewnątrz. Wiesz, powiedział wolno, to dziwne. Cały dzień czułem, że jestem sam. A przyszedłem tu i nagle przestałem. Alicja parsknęła. To magia kawy i ludzi, którzy przypadkiem zostają po godzinach. Mógłbym jutro przyjść po tę kawę dla niej? Spytał ostrożnie. Przed szpitalem, o ile nie będę pani przeszkadzać. Pani? Alicja aż stuknęła palcem w blat. Teraz to mnie obrażasz. Mów do mnie, Alicja. I oczywiście, że możesz przyjść. Zrobię taką, jaką lubiła. A w jej głosie było coś, co mogłoby podtrzymać człowieka na duchu bardziej niż cała psychologia stosowana. Nathan skinął głową. Dobrze. Dziękuję, Alicjo. I po raz pierwszy od wejścia do kawiarni spojrzał na nią nie jak na osobę, która otworzyła mu drzwi 2 minuty po czasie, ale jak na kogoś, kto dał mu oddech wtedy, gdy najbardziej go potrzebował. Za oknem deszcz zaczynał słabnąć, a w środku Coś właśnie zaczynało się zmieniać. Kiedy zegar nad ladą przesunął wskazówkę na 22:30, kawiarnia była już kompletnie cicha. Na zewnątrz deszcz przestał być huraganem, a stał się tylko jednostajnym szumem, jakby świat w końcu brał oddech po długim dniu. Świat, owszem. Nathan, niekoniecznie. Siedział nad pustym kubkiem po herbacie, dłonie oparte na stole, wzrok wbity w przestrzeń. I było tak, jakby wreszcie zebrał siły, by wyjąć z plecaka coś, co od początku dźwigał nie tylko fizycznie. Alicja to zauważyła od razu. Miała zmysł do takich rzeczy, jak kelnerki mają zmysł, że zaraz ktoś upuści filiżankę. Tylko tu upadało coś znacznie większego. Nathan, odezwała się cicho, nie naruszając delikatnej ciszy. Jeśli chcesz, możesz powiedzieć albo nie mówić. Cokolwiek wybierzesz, kawiarnia nie będzie na ciebie warczeć. Uśmiechnął się blado, jak człowiek, który ma w środku więcej chaosu niż kubek ma ziaren kawy. Nie wiem, czy chcę mówić, ale chyba muszę. Kiedy odsunął plecak i wyjął z niego zawilgoconą kopertę, Alicja natychmiast wiedziała, że to nie jest zwykły list. Papier był pomarszczony, tusz na rogach rozmyty. Tak wygląda coś, co ktoś nosił ze sobą przez cały dzień, zamiast przeczytać od razu. Tak wygląda coś, czego człowiek się boi. Nathan położył kopertę na stoliku delikatnie, niemal z czcią. Napisała go wczoraj, powiedział cicho. Moja siostra. Dzień przed tym, jak trafiła do szpitala. Alicja nie odezwała się ani słowem. Nawet oddech wstrzymała, żeby mu nie przeszkadzać. Byłem wtedy... Zawahał się, szukając odpowiedniego słowa. Odcięty. Zbyt zajęty pracą, obowiązkami. Tonąłem w rzeczach, które dziś wydają mi się absurdalne. A ona tylko poprosiła, żebym przeczytał. Przygryzł wargę, otwierając kopertę drżącymi palcami. Ale bałem się to zrobić. Bałem się jej słów bardziej niż czegokolwiek. A potem dowiedziałem się, że zabrała ją karetka. Alicja pochyliła się lekko, nadal jednak zachowując dystans. Chcesz przeczytać na głos? Zapytała miękko. Czasem słowa mniej bolą, kiedy nie siedzą tylko w głowie. Nathan skinął powoli. Może tak będzie łatwiej. Rozłożył list. Kiedy zaczął czytać, jego głos miał w sobie tyle kruchości, że nawet deszcz za oknem ucichł, jakby nie chciał przeszkadzać.
Natanie, nie wiem, czy przeczytasz to dziś, może jutro, może dopiero za tydzień, ale muszę ci coś napisać, zanim zabraknie mi odwagi. Nie jesteś złym człowiekiem. Jesteś po prostu człowiekiem zmęczonym. I tak bardzo chciałabym, żebyś przyszedł do kawiarni przyrynkowej. Usiądź przy oknie, zamów cappuccino. Nie dla mnie, dla siebie, bo musisz się nauczyć, że twoje życie nie jest karą, jest szansą. Ja wierzę, że wciąż możesz zacząć, a jeśli kiedyś zdecydujesz się zrobić ten pierwszy krok, będę spokojniejsza, bo wiem, że potrafisz być dobry. Z miłością, Laura. Kiedy skończył, papier drżał w jego dłoniach. A może to on drżał? Trudno było ustalić, bo jedno i drugie wyglądało, jakby układało się w jedną historię. Alicja przełknęła cicho. Piękny list, powiedziała delikatnie. I bardzo mądry. Jest w nim więcej wiary niż ja mam w sobie, wyszeptał Natan, odkładając kartkę na stół. Ona zawsze taka była. Mocniejsza, spokojniejsza, nawet kiedy sama walczyła. Alicja oparła łokcie o blat, splatając dłonie. To normalne, że nie doceniamy ludzi, dopóki nie wydarzy się coś strasznego. Ale wiesz, co w tym liście jest najważniejsze? Co? Zapytał, podnosząc na nią zmęczone oczy. Że wierzyła, że wrócisz, że jeszcze możesz być dobry dla siebie. To nie list pożegnania, Natanie. To list ratunkowy. Jego twarz lekko drgnęła, jakby chciał zaprzeczyć, ale zabrakło mu sił. Gdybyś widziała, jak wyglądał dzisiaj szpital, powiedział półgłosem. Jak wyglądała ona. Taka krucha. A ja stojący tam jak ktoś, kto dopiero zrozumiał, ile czasu zmarnował. Alicja wzięła głęboki oddech. Wiesz, co ci powiem? Odpowiedziała, prostując się. Takie momenty bolą najbardziej, bo nic nie cofniemy. Ale możesz zrobić coś, czego ona chciała. Zacząć. Być przy niej jutro, pojutrze, za tydzień. Jakby ten list przyszedł dzisiaj, a nie wczoraj. Natan pokiwał głową, patrząc na list tak, jakby miał go zapamiętać słowo po słowie. Jak wróciłem dziś do domu, zaczął cicho. Pierwszy raz od dawna poczułem się kompletnie pusty. Jakby wszystko, co budowałem, nie miało znaczenia. A potem zobaczyłem kopertę, którą rano rzuciłem na stół. Jakby była rachunkiem, a nie ostatnim fragmentem jej głosu. Alicja podparła podbródek. Los ma paskudne poczucie humoru, ale czasem też daje drugą szansę. Myślisz, że ja ją dostanę? Zapytał bezbronnie.
Alicja spojrzała na niego poważnie, z tą łagodnością, którą kawiarnie dają ludziom o 1:00 w nocy. Już ją dostałeś. Siedzisz tutaj, czytasz jej słowa. Przyznajesz się do błędów. To jest pierwszy krok. A jutro zaniesiesz jej tę kawę, na którą tak liczyła. To więcej niż myślisz. Natan odchylił głowę i wziął głęboki oddech. Nie, wiem, jak mam ci dziękować. Nie dziękuj, uśmiechnęła się lekko. Po prostu jutro tu przyjdź, o tej samej porze. Nawet jak będę marudzić, że jestem niewyspana. Na jego twarzy pojawił się cień uśmiechu. Bardzo delikatny, ale wyraźny. Przyjdę, obiecał. Dobrze, odpowiedziała. A potem oboje spojrzeli na list, który leżał między nimi jak pomost, między wczoraj a jutrem, między bólem a nadzieją, między stratą a czymś, co mogło dopiero nadejść. Deszcz znów zaczął padać, ale tym razem brzmiał inaczej. Nie jak wyrok, jak zapowiedź nowego początku. Poranek uderzył w miasto jak zimna woda w twarz, rześki, surowy, taki, który zmusza do trzeźwego myślenia. A jednak, kiedy Alicja weszła do kawiarni o 7 rano, czuła w środku coś dziwnie lekkiego. Jakby nocna rozmowa zostawiła w niej mały płomyk, który nie chciał zgasnąć. Światło w kawiarni dopiero się przebudzało. Para buchnęła z ekspresu. Zapach mielonych ziaren wypełnił wnętrze, a stolik przy oknie, ten sam, na którym leżał list, stał pusty. Jeszcze. Alicja włączyła cicho radio, tylko po to, żeby nie słyszeć, jak samotnie echo odbija się od szyb. Nie była przyzwyczajona do tego, że czyjeś słowa wchodzą jej w głowę tak łatwo. A jednak te wczorajsze i list Laury siedziały tam bardziej niż by chciała. Wyciągnęła dwa kubki. Dobrze, Ala. Jedna kawa dla niego, druga dla niej. Jak obiecałaś? Mruknęła sama do siebie. Właśnie wtedy drzwi otworzyły się z charakterystycznym dźwiękiem dzwoneczka. Alicja podniosła głowę, odruchowo poprawiając włosy. I zobaczyła Natana. Nie był już mokry. Nie był nawet taki przygarbiony jak wczoraj. Ale jego oczy zdradzały, że noc miał ciężką. Może nawet bezsenną. W rękach trzymał ten sam plecak, tylko suchy, ale ciążył mu równie mocno. Jesteś, powiedziała, siląc się na normalny ton, choć w środku czuła coś, co przypominało ulgę.
Powiedziałaś, żebym przyszedł, odparł, próbując się uśmiechnąć. A ja nie chciałem znowu kogoś zawieść. Alicja wskazała na kubki. Robię dla niej to, co lubiła? Cappuccino z cynamonem? Tak, potwierdził cicho. I jeśli możesz, zrób takie samo dla mnie, uśmiechnęła się pod nosem. Czyli jednak zaczynamy dzień z grubej rury. Nathan usiadł przy oknie, dokładnie w tym samym miejscu co nocą. Patrzył na parujące szyby, na przechodniów, którzy biegli do pracy z minami ludzi skłóconych ze światem. A on? On wyglądał, jakby próbował zszyć coś w sobie. Powoli, ostrożnie, bez gwarancji, że się uda. Alicja postawiła przed nim kawę, drugą przygotowała w papierowym kubku, starannie, jakby każde ziarenko miało moc uzdrawiania. Dla Laury, powiedziała, podając mu kubek na wynos. Nathan wziął go ostrożnie, tak jak bierze się coś kruchego, co może pęknąć od jednego złego ruchu. Wiesz, zaczął nieśmiało, bałem się tu przyjść. Alicja ukryła cień uśmiechu. A ja bałam się, że nie przyjdziesz. Te słowa zawisły między nimi, zaskakujące dla obojga. Jakby ktoś przypadkowo wypowiedział prawdę, której normalnie się nie mówi. Chciałem podziękować, zaczął Nathan. Za wczoraj. Gdybym nie przyszedł tu po tę jedną, spóźnioną kawę, nie wiem, gdzie bym teraz był. Może dalej w deszczu, rzuciła z lekkim humorem. A może w domu, przeglądając rachunki i udając, że świat nie istnieje. Tak, właśnie tak, westchnął. Ale zamiast tego byłem tutaj i pierwszy raz od dawna powiedziałem coś, co naprawdę czułem. Alicja oparła się o ladę, krzyżując ręce. To nie było byle co, Natanie. To był początek. On spojrzał na nią z powagą, której się nie spodziewała. Wiesz, co zrobiłem dziś rano? Zapytał. Przeżyłeś? Podsunęła żartem. Parsknął pod nosem. Wysłałem do pracy wiadomość, że dziś mnie nie będzie, że biorę wolne. Ja, człowiek, który uważał, że wolne dni są zarezerwowane dla emerytów albo ludzi z lepszą organizacją życia. Alicja uniosła brew. O proszę, terapia z kawą robi cuda. Nie tylko kawa, poprawił łagodnie. Coś w jego spojrzeniu sprawiło, że Alicja poczuła się nagle nieprzyzwoicie ważna. Nathan odsunął krzesło.
Chciałbym, żebym mógł cię zapytać, czy mogłabyś przyjść dziś później do szpitala? Nie na długo. Po prostu, żebyś zobaczyła ją. Powiedziała jej coś miłego. Masz w sobie spokój, którego ja jej dziś nie dam. Alicja aż zamarła. Tego się nie spodziewała. Poprosić o pomoc przy siostrze? To było jak zaproszenie do wnętrza czyjejś historii. Ja... Zawahała się. Naprawdę chcesz, żebym tam była? Tak. Jego głos był miękki. Bo wczoraj pierwszy raz od bardzo dawna ktoś mnie wysłuchał bez oceny, a moja siostra uwielbiała takich ludzi. Powiedziała kiedyś, że nic nie leczy duszy tak, jak ciepły głos i kubek cappuccino. Alicja odsunęła spojrzenie, czując, jak coś delikatnie ściska ją pod żebrami. Dobrze, powiedziała po chwili. Przyjdę po zamknięciu. Jeśli to naprawdę pomoże. Nathan uśmiechnął się tak, jakby pierwszy raz od wielu miesięcy zobaczył światełko tam, gdzie wcześniej był tylko mrok. Pomoże, wyszeptał. Bo ona wierzyła w ludzi i ja chcę spróbować też w nich wierzyć. Chwycił kubek dla Laury i wstał. Dziękuję, Alicjo, za wszystko, co zrobiłaś. Nawet za tę jedną minutę po czasie. Minuta to nic, odparła, poprawiając fartuch. Ale czasem zmienia czyjeś życie. Podszedł do drzwi. Zatrzymał się jeszcze raz, tak jak wczoraj, z dłonią na klamce, z nieśmiałym uśmiechem, który mówił więcej niż słowa. Do zobaczenia później? Do zobaczenia, odpowiedziała. Drzwi zamknęły się za nim cicho. Alicja została w pustej kawiarni z zapachem świeżej kawy, z dwoma pustymi krzesłami i z poczuciem, że coś właśnie zaczęło się nie dla jednego, ale dla dwojga ludzi. Za oknem deszcz ponownie zaczął padać. Nie jak smutek, jak nowy początek. I może właśnie wtedy, w tej małej kawiarni przyrynkowej, świat zaczął powoli sklejać rozbitą duszę Natana. A może i Alicji? Bo czasem dwie kawy wystarczą, żeby troje ludzi, ona, on i Laura, zaczęli pisać historię dalej. Razem.
Dziękuję, że wysłuchałeś tej historii, stworzonej specjalnie dla kanału Opowieści spod serca. Jeśli poruszyła Twoje emocje, zostaw po sobie ślad, komentarz, subskrypcję lub myśl. Bo właśnie tak powstają kolejne opowieści.